Modny jest temat kogeneracji.
Yy, Również mamy agregaty kogeneracyjne w swojej ofercie.
Ale serio?
Mamy? Oczywiście, że tak.
O kurczę, no to dobrze, no to w takim razie niech mi parę słów pan powie. Bo to jest tak, podstawa to jest silnik pewnie tak, no musi być czterosuw, musi być chłodzony cieczą.
Chłodzony cieczą, niskoobrotowy.
Wszędzie są agregaty.
Tak, dokładnie, no wszędzie. I, i tutaj akurat stoją dwie pięćset pięćdziesiąt kilowatów i teren zewnętrzny dwa razy po sto kilowatów.
Jakiej mocy? Okej. Czyli dwa razy pięćset, pięćset pięćdziesiąt i to jest zasilane wnętrze hali.
Tak, jest zasilane wnętrze hali z tego w tej chwili.
Okej, ale
Problem braku dostępu do kanalizacji można powiedzieć, że nie istnieje, z jakimiś tam powiedzmy, że wyjątkami, że to są jakieś tereny ochronne, aglomeracje albo miejscowy plan zagospodarowania terenu tego nie zezwala, ale w zasadzie w terenach wiejskich nieskanalizowanych, no to to jest, można powiedzieć, że...
Jeżeli jakaś substancja niebezpieczna pojawi się w wodzie, to małże zareagują, zamykając swoje skorupy. Jeżeli zrobi to cała grupa małży, czyli tutaj mówimy o ośmiu lub siedmiu
i
Najlepiej dla agregatu,
osobnikach.
jakby pan mi coś opowiedział o tym, bo ja wiem o tym,
najlepiej dla agregatu prądotwórczego, jak pracuje przy swoim siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent nominalnym obciążeniu. To jest najlepsze obciążenie dla samego agregatu.
czyli jeżeli my potrzebujemy dwadzieścia, przykładowo potrzebujemy dwadzieścia kilowatów, to w tym momencie...
Dwa dni. Tak jest.
Cześć, czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe? Oczywiście zawsze, tak jak powtarzam na samym początku, wszystko w teorii albo bardzo dużo rzeczy w teorii okazuje się, że działa, a w praktyce później różnie to bywa. No i dzisiaj jesteśmy akurat na, na takiej imprezie, <laughs> na takiej imprezie, gdzie między innymi będziemy rozmawiali, ja będę zadawał Ci pytania. Cześć.
Dzień dobry.
Cześć.
Witam.
Pytanie mam takie, bo ja powiem Ci, że ja jestem zawsze ogromnym i wielkim fanem niezależności. A tutaj można powiedzieć, że no można być, nie wiem, w dziewięćdziesięciu, nie, no w stu procentach niezależnym w kwestii wody, tak? Czyli jej...
Odprowadzenia w zasadzie ścieków.
Aha.
Jesteśmy w stanie zamontować, wykonać, zaprojektować oczyszczalnię ścieków, czy to małą, czy to większą, ale praktycznie w każdym terenie. Problem braku dostępu do kanalizacji można powiedzieć, że nie istnieje, z jakimiś tam powiedzmy, że wyjątkami, że to są jakieś tereny ochronne, aglomeracje albo miejscowy plan zagospodarowania terenu tego nie zezwala, ale w zasadzie w terenach wiejskich nieskanalizowanych, no to to jest, można powiedzieć, że przyszłość, która minimalizuje naprawdę wielokrotnie koszty.
Czy to, bo ja słyszałem, mi się tak do końca na samym początku nie chciało wierzyć, ale jest tak, że u Was z tej oczyszczalni woda może zostać oddana gdzieś do stawu, jeziora.
No, w, w, akurat w warunkach, gdzie mamy takie jak to, oczyszczalnie przydomowe, no z różnych względów, ale bardziej formalno-prawnych, no to odprowadzamy to w większości do gruntu albo na powierzchniowo, czy to w jakichś celach gospodarczych do wykorzystania nawadniania, ale Tak jest, że przy takich troszeczkę większych oczyszczalniach to sto procent oczyszczalni odprowadzamy do rzek, do wód płynących.
Aha.
Tak jak tutaj na przykład mamy tam taką grafikę komer- komercyjnej oczyszczalni.
A, o, po, a pokaż, co może i opowiedz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię poszczególnych etapów.
To znaczy, jakby to tak w skrócie powiem tylko na temat samej technologii, że my jesteśmy zwolennikami złóż obrotowych. Dlaczego? Dlatego, że to gdzieś, co zawsze podkreślam, że oczyszczalnia ścieków, no ona musi radzić sobie przede wszystkim ze zmiennością i, i, i cyklami życia rodziny, tak? Na początku w rodzinie mamy małe dzieci, później starsze, raz są gdzieś tam dzieciaki w, w domu, później gdzieś tam wyjeżdżają na studia. Zawsze mamy jakąś tam zmienność zarówno jakości oraz ilości tego ścieku, a oczyszczalnia ścieków musi sobie z tym poradzić. Dlatego my preferujemy złoża obrotowe, bo one sobie bardzo fajnie, elastycznie dostosowywują do, do tego, co do niej dopływa i w zależności od tego, czy to jest mała skala, tak jak tutaj mamy oczyszczalnię przydomową, tą tutaj na tej grafice, czy właśnie dużej oczyszczalni, tak jak tutaj dla dwustu pięćdziesięciu osób i to jest urządzenie dla no, prawie całej wioski, to różnica polega tylko na tym, że
Okej. Czyli to jest, można powiedzieć, że to jest przemysłowa oczyszczalnia, taka, która jest w stanie, no nie wiem, jest jakieś osiedle duże
pensjo-, pensjonaty, hotele, budynki użyteczności publicznej, mm, całe wioski, nawet po dwieście, trzysta, pięćset, tysiąc i w górę. Mamy, taki, mamy, mamy mnóstwo realizacji, które y, w ten sposób kanalizujemy, centralizujemy, czyli tam, gdzie nie jesteśmy w stanie dociągnąć kanalizacji, a opiera się to tylko i wyłącznie na złożu obrotowym, niskoenergochłonnym silniku i bezpośrednio odprowadzamy ścieki oczyszczone do środowiska, czyli do cieków wodnych.
osób. Okej, dobrze. A powiedz mi, tutaj masz realizację, podejrzewam, że takie przydomowe.
To są przydomowe, właśnie technologia złóż obrotowych, to co najczęściej promujemy, zresztą też nasi użytkownicy najczęściej to wybierają, bo one są bezwonne, nie generują żadnych hałasów i są praktycznie, że bezobsługowe, gdzie mamy tylko właśnie mały silnik.
Mhm.
A to jest technologia złóż zraszanych, takie troszeczkę bardziej optymalne cenowo rozwiązanie oparte o technologię złóż zraszanych.
Okej. A powiedz mi, bo y, y, skoro mamy już tutaj takie demo, eksponaty, to mógłbyś opisać cały proces? Bo myślę, że może to być chyba jeden z najbardziej treściwych odcinków w kwestii pokazania tego wszystkiego.
Oczywiście. Tak, bo to jest typowy model pokazowy, ale to zwróćcie uwagę, że to jest y, żywy zbiornik.
Okej.
Dokładnie to jest montowane w ziemi i my to chcieliśmy pokazać, że raz jakość wykonania, charakterystykę działania, ale przede wszystkim musimy sobie wykroić, zobaczyć wszystko to, co jest w środku. No tak, jakby każda oczyszczalnia ścieków, jakakolwiek by to nie było, no to ona jest zawsze podzielona na dwa etapy. Oczyszczanie mechaniczne i biologiczne.
Tu mamy mechaniczne, pozwól, że ja powiem, a ty mnie poprawiaj.
Tak.
Jeżeli nam ten ściek wpada tutaj, to w tym momencie tak, po pierwsze, wszystko na samym początku idzie w górę, później opada.
Tłuszcze. Tak jest.
Tak?
Bardziej chodzi o separację.
Tak.
Cięż, ciężkie idzie na dół, no bo wiadomo, że jest cięższe od wody.
Tak.
Tłuszcze, które są lżejsze, wypływają nam do góry, flotują i ściek sklarowany, czyli ze środkowej części, wpada nam kolejno do uspokojony, uśredniony, zbuforowany do tej kieszeni.
Okej. Taki uspokojony. Okej. Dobra. Czyli on dołem, dołem wchodzi nam, wbija się w tą komorę, tak?
Dokładnie. Zwróć uwagę, że to jest na środku.
Ten otwór tutaj jest przelewowy. Dlaczego? Z jakiego powodu?
Nie, nie, nie.
Nie?
To jest otwór rewizyjny, skąd wybieramy osad. Robimy to raz na dwanaście miesięcy, dokładnie.
Z góry. Aha, czyli z góry tutaj dosłownie w tym miejscu wchodzi nam rura przysłowiowego, jak pan Szambonurek przyjeżdża, albo jakiś inny tam ktoś.
Tak zwany lokalny biznesmen, który przyjeżdża i opróżnia nam to, co, że tak powiem, nie powinno trafić do kanalizacji, no bo właśnie to jest osadnik, który wyłapuje to, co nie powinno trafić do kanalizacji.
Okej.
Dlatego ten osadnik jest bardzo istotny i tutaj nam wpada ten ściek sklarowany.
Dobrze. Okej.
On ma pięćdziesiąt procent mniej więcej oczyszczenia i na drugie pięćdziesiąt procent musi być oczyszczone w warunkach tlenowych.
Okay. Mhm.
I to się już dzieje tutaj.
Okej. I teraz tak, z tego osadu tutaj, w ogóle jest super, mi, mi już się ten odcinek bardzo podoba, bo jest taki bardzo merytoryczny. Z tego osadu powolutku, powolutku tutaj tym kubeczkiem nalewa się yy, yy, ten wstępny, wstępny ściek, taki wstępny ściek.
Tak jest. Do tej przegrody, ja to na to mówię płetwa i ta... Tak, i ściek, żeby się nie zapowietrzał.
On specjalnie ma tutaj otworek?
No bo wiadomo, że jak kubeczek by wszedł do wody, to on by, on by powietrze by weszło, a żeby się nie zapowietrzał, to on ma właśnie trochę tej wody pobrać i ona trafia sobie tutaj.
A, ok, dobra, tak, dobra, dobra, okej, okej, dobra, okej, spoko. Tak.
Ba- właśnie i to nam retencjonuje te nagłe przepływy i to jest bardzo istotne, no bo wiadomo, że rodzina też funkcjonuje w cyklach, tak?
Tutaj.
Godzina szósta, siódma rano, każdy, dzieciaki szykują się do szkoły, rodzice szykują się do roboty, nagle mamy uderzenie.
Okej, dobra, rozumiem. Tak. Tak.
Ona to wyłapuje, a ten czerpak przez dwie i pół godziny porcjuje nam do reaktora, żeby to rozłożyć w czasie. I to jest ta retencja y, takich nagłych napływów i y, bardzo świetnie się to sprawdza właśnie w tego typu.
Okej, rozumiem. Dobrze. Okej, czyli tutaj mamy te wrzuty, zrzuty i tak dalej, i tak dalej. Tutaj kubeczek, pyk. I tu jest to przelewane, wrzucane do części, tak, do tego reaktora, gdzie nam się zaczynają budować kultury bakterii.
Tak jest.
Tutaj, tak?
Tak jest.
Te, które...
I to się dzieje, to się dzieje naturalnie. Nie, nie, nie wymuszamy tego, nie wspomagamy tego w żaden sposób.
Okej. Mhm.
Wytwarza się tak zwany osad czynny w postaci o, e, cienkiego takiego biofilmu bakterii tlenowych.
Mhm.
To się dzieje samoczynnie, natomiast zachodzi nam reakcja.
Mhm.
Reakcja tak zwanej wymiany tlenowej, czyli ta bakteria pobiera jedzonko, czyli związki organiczne, a jak się wynurza ponad lustro ścieku, to pobiera tlen z atmosfery, pokrywa jest czerpnią powietrza.
Okej. Aha.
Tu nam penetruje tlen, który wchodzi w te wszystkie przestrzenie i ta bakteria sobie haustnie trochę tego tlenu, rozłoży to, co ma rozłożyć i dalej przepływa już ściek oczyszczony do osadnika wtórnego.
Okej. Czyli on przepływa na zasadzie przelewa się, czy jak? Jak to?
Przelewa się już grawitacyjnie.
Aha, czyli chodzi o to, że ten... Yy, poczekaj. Jest, aha, faktycznie, skoro tutaj wlaliśmy tam, nie wiem, sto dwieście gram tego ścieku brudnego, tak?
trzy litry. To jest trzy i pół litra. Jedno, jedno, mach, jedno machnięcie, nawet nie chyba.
Tu, tutaj, w tym kubeczku?
Co ja mówię? To może z, z półtorej, z pół, może pół litra.
Nie, nie. Pół litra. Okej. On jest dostosowany, tak, jakaś mała porcja, dobra, tam nie wiem, pół litra, niech będzie, czy litr.
Mała porcja, mała, po, mała porcja.
Jest wlewany tutaj i dokładnie tyle samo się tu po prostu przelewa.
Tak jest. To jest już wyrównany poziom razem z osadnikiem wtórnym. Tam jest taka pomarańczowa rura na końcu.
Dobrze, okej.
Z tego względu, że tutaj mamy wersję taką nietypową, bo w sytuacji, kiedy mamy wysoki poziom wody gruntowej albo ewentualnie odbiornik ścieków gdzieś dalej, mamy możliwość założenia pompy na odpływie.
Musi być szczelne tu wszędzie.
Wtedy jest pompa ciśnieniowo, ona nam wyprowadza te ścieki już w dalsze odległości.
A, okej. Okej.
Pompa jest zamontowana z zaworem zwrotnym, żeby nam się ściek nie cofnął, z sygnalizacją dźwiękową o alarmie, o przepełnieniu.
Dobrze, rozumiem.
I to jest taka bardziej rozbudowana wersja, natomiast w zdecydowanej większości tutaj normalnie grawitacyjnie, dokładnie do gruntu, do gruntu
Dobrze. Grawitacyjnie. Ja sobie zerknę, przejdę tutaj, dobrze?
Okej.
I to jest osadnik wtórny. I on, o, ta cała komora tutaj, ona zatrzymuje, w zasadzie to zatrzymuje osad obumarły, czyli obumarłą błonę biologiczną.
Okej. Okej.
Czyli to, co nam się odseparuje od tych talerzy, od tych tarcz, ląduje nam w osadniku wtórnym i z, z zasyfonowanego odpływu wypływa nam to do cieku wodnego, bądź przez przepompownię, jeżeli jest opcja z przepompownią.
Dobrze, i tym możemy choćby nawet gdzieś tam pod rośliny jakieś ozdobne czy coś na zewnątrz.
Są tego, są, są tego typu rozwiązania, żeby właśnie podpowierzchniowo albo w kierunku jakichś takich nieużytków, jakiejś roślinności, może nie tak odważnie, żeby na, na trawkę, no bo pamiętajmy o tym, że ściek to jest nadal ściek.
Okej, okej. Później dzieci biegają czy coś tego, to może byśmy to nie do końca jak gdyby chcieli, ale typowo pod, no, no, no.
To jest, no jest to ściek, nie? Jakby w nomenklaturze jest to nadal ściek oczyszczony oczywiście, ale jest to ściek.
No tak.
Natomiast no jak najbardziej on już jest pozbawiony wszystkich związków organicznych, zawiesiny, ma też azot w sobie, więc może do tego posłużyć.
Super, to ja w takim razie uciekam, trzymaj się, baw się dobrze, a ja lecę, bo chciałbym sobie jeszcze tam poszukać e, innych tam twoich tutaj kolegów, tudzież nie kolegów.
Dziękuję.
A widziałem, słuchaj, a widziałem, to nie, nie ma konkurencji, słuchaj.
Konkurentów.
A widziałem jeszcze, było takie fajne stoisko, zaraz sobie pójdę do niego, bo mieli agregaty prądotwórcze. A wiesz, nas z prądem bardzo to interesuje, bo wiesz, bo, bo co by nie gadać, to ty również tutaj potrzebujesz energię i prąd, a my jesteśmy fachowcami od prądu.
pięćdziesiąt watów silnik, bardzo niewielkie pobory, więc tak jest.
Trzymaj się, hej, cześć.
Dzięki, miłego.
No jak żeby inaczej prowadzić media społecznościowe i rozmawiać o niezależności energetycznej w pominięciu z agregatem?
Tak jest. Jesteśmy polskim producentem agregatów prądotwórczych. Wywodzimy się z Andrychowa. Serdecznie zapraszamy.
E, o, może coś więcej. A co macie za agregaty? Małe, duże?
W naszej ofercie znajdują się agregaty prądotwórcze od trzech kilowatów.
Od trzech, to są trzy.
Od trzech, tak, to jest trzy kilowatowy agregat w wersji przenośnej. Następnie mamy agregaty również stacjonarne oraz w ofercie znajdują się agregaty prądotwórcze w wersjach przewoźnych z silnikami spełniającymi normy emisji spalin Stage pięć.
Mhm. Czyli od trzech do dwudziestu, tak tutaj widzę.
Od trzech do dwudziestu to mamy agregaty przenośne.
Od... Dobrze, a tu?
Tutaj mamy agregaty przewoźne.
Dobrze. Proszę mi powiedzieć, bo powiedział pan, ja jak słyszę, że są produkowane w Polsce, to ja mam od razu, ja mam od razu całe Chiny przed oczami.
Tak. No to nie koniecznie. Tu akurat wszystko produkowane jest w Polsce, u nas w siedzibie w Andrychowie.
Ale serio nawijacie silniki, wszystko i tak dalej?
Nie, silniki, silniki kupujemy akurat od renomowanych dostawców.
Dobrze.
Kohler, Iveco.
Aha.
Prądnice, które stosujemy w agregatach prądotwórczych, są produkowane we Włoszech. Producent Linz Electric.
Okej, dobrze. I tutaj składacie. A proszę mi powiedzieć w takim razie, bo teraz modny jest temat kogeneracji.
Również mamy agregaty kogeneracyjne w swojej ofercie.
Ale serio?
Mamy? Oczywiście, że tak.
O kurczę, no to dobrze, no to w takim razie niech mi parę słów pan powie. Bo to jest tak, podstawa to jest silnik pewnie tak, no musi być czterosuw, musi być chłodzony cieczą.
Chłodzony cieczą, niskoobrotowy.
Prądnica oczywiście Linz Electric, do tego automatyka.
Ale to, to wtedy co? To diesle.
Znaczy kogeneracyjna to w zależności, no, biogazowe też mogą być.
Dobrze, a czyli na gaz tak samo.
Na gaz również, tak.
I macie i takie, i takie?
I takie, i takie mamy w ofercie.
Kurczę, to ja już zaczynam pana tutaj coraz bardziej lubić. Niech mi pan teraz powie o tym konkretnie modelu. Co to jest w ogóle? Bo on jest taki dosyć spory i...
To jest agregat o mocy czterdzieści kilowatów.
O, to ja lubię takie duże.
Yy, prądnica oczywiście Linz Electric, silnik Kohler amerykański.
Ten tutaj.
Tak jest. To jest silnik niskoobrotowy, chłodzony cieczą,
Okej.
a cała jednostka to jest o mocy czterdzieści kilowatów.
Czyli przykładowo taki, czyli taki korpus idealnie mógłby się nadawać pod kwestię kogeneracji.
Oczywiście, że tak.
Dobrze. A jakie są najczęściej zadawane pytania? Jak ktoś chce wynająć, wynająć, wypożyczyć, kupić, albo przykładowo ma jakąś firmę, która wynajmuje takie agregaty.
Yy, Zakup agregatu prądotwórczego to jest jedna sprawa, a dwa to jeszcze jest serwis. Opieka serwisowa, żeby była zapewniona w okresie gwarancyjnym, pogwarancyjnym, żeby klient w trakcie eksploatacji z agregatami nie miał żadnego problemu. Ma, jakoś, ma jakiś problem, bierze telefon, dzwoni, problem rozwiązujemy od ręki.
Dobrze. Na rynku jesteście od roku.
W, w tym roku mamy jubileusz, dwadzieścia pięć lat na rynku polskim jako producent agregatów prądotwórczych.
To ja się tu z panem drażnię, że wy od roku jesteście, że gwarancję mamy do bramy i później się nie znamy. To u was tak to nie działa.
Nie, nie, u nas tak to nie działa, będziemy do końca świata i o jeden dzień dłużej.
Super, super, <laughs> dobrze. Proszę mi powiedzieć, jak wygląda w kwestii tego obciążenia? Bo agregat, żeby mógł sobie pracować spokojnie, ekonomicznie, to każdy ma inną taką charakterystykę pracy, tak?
Tak jest. Najlepiej dla agregatu, najlepiej dla agregatu prądotwórczego, jak pracuje przy swoim siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent nominalnym obciążeniu.
I jakby pan mi coś opowiedział o tym, bo ja wiem o tym,
To jest najlepsze obciążenie dla samego agregatu.
czyli jeżeli my potrzebujemy dwadzieścia, przykładowo potrzebujemy dwadzieścia kilowatów, to w tym momencie robimy nadkład dwudziestoprocentowy, plus minus.
Tak jest. dwadzieścia procent, dokładnie dwadzieścia procent, żeby ten agregat pracował pod takim swoim siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent obciążeniem.
Czyli taki dwadzieścia pięć kilowatów możemy obciążać tak do dwudziestu.
Tak jest nominalnie. dwadzieścia tak jest najlepiej dla samego agregatu. Wtedy,
Dobrze, a zużycie paliwa wtedy też ono jest proporcjonalnie niższe, wyższe? Jak to jest z tym uzyskiem?
a czy to jest tak, jeżeli chodzi o zużycie paliwa, to każdy producent podaje przy maksymalnym obciążeniu.
Okej.
Jeżeli agregat pracuje siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent względem tego, co my chcemy, no to obciążenie adekwatnie też będzie mniejsze od tego, co mówi nam producent.
Dobrze, a czy nie jest trochę teraz tak, bo ja wiem o tym, już słyszałem od producentów, dystrybutorów, słyszałem, że dochodzimy do takiego momentu, w którym powoli okazuje się, że agregaty prądotwórcze zaczynają być konkurencyjne dla prądu z sieci.
No tu nie do końca, bo jeżeli weźmie pan pod uwagę kwestię zakupu agregatu prądotwórczego, kwestię eksploatacji, czyli zużycie paliwa i do tego potem koszty serwisu, no to jednak bądź jak, co bądź, no to jednak energia elektryczna wychodzi taniej.
Dobrze. Aha. Z przewodu.
Z przewodu, tak, z sieci.
Być może teraz tak, bo akurat ja tą opinię usłyszałem od kogoś, kto zaopatruje budowy.
Mhm.
Zaopatruje budowy. I teraz w czasie budowy wiemy o tym, że jest ten taki moment przejściowy, gdzie bardzo często jeszcze nie ma tego prądu.
Mhm.
Tak?
Tak.
I w tym momencie e, prąd na budowie też jest dużo droższy. Ten budowlany.
No tak, jeżeli mamy budowlany, mo może wychodzić drożej, tak? To, to wtedy jak najbardziej agregat prądotwórczy.
Tak.
Jeżeli kwestia pracy agregatu na budowie, gdzie ten agregat miałby pracować dziesięć dwanaście godzin dziennie, tylko i wyłącznie agregaty tysiąc pięćset obrotów. Taki egzemplarz jak tutaj świetnie się spisuje.
Czyli to są nisko te obrotowe, tak?
Niskoobrotowe, dokładnie, gdzie żywotność takiego agregatu jest bardzo, bardzo duża.
Dobrze. Pytanie jeszcze, bo akurat tam w przypadku budowy ja usłyszałem taką opinię, bo tam też chodziło o kwestię kogeneracji. I w tym momencie ja sobie poskładałem dwie, trzy rzeczy, że podciągnięcie linii, założenie tego prądu w czasie budowy i tak dalej, to też nie jest mobilne, a często jest tak, że te firmy, one muszą działać dość szybko, bo wiadomo, że zanim, jak już można dużo rzeczy zrobić, zanim ten prąd gdzieś tam dojdzie.
Znaczy to jest tak, no kogeneracja raczej na budowie się nam nie sprawdzi. Jeżeli chodzi o kogenerację, to jest najlepszym rozwiązaniem wtedy, jak już jest agregat stacjonarny i będzie przystosowany tylko i wyłącznie do jednego budynku. A nie, że będziemy go chcieli po prostu wykorzystać agregat prądotwórczy taki kogeneracyjny w jakimś innym miejscu niż to miejsce docelowe.
Okej, dobrze, możemy tutaj tworzyć teorię, że pod kamery, pod ogrzewanie dla pracowników i tak dalej, no może by taki jeden faktycznie się tam nadał.
No może tak, no to wszystko w zależności od punktu siedzenia.
Mhm. I teraz tak, jak to się serwisuje? Jak często? Ile roboczo godzin to musi przepracować?
A czy to jest tak, my jako producent mówimy tak. Najważniejszy jest pierwszy serwis. Pierwszy serwis takiego agregatu prądotwórczego przypada mniej więcej po stu godzinach. Po stu godzinach przyjeżdżamy, robimy serwis olejowy, czyli wymiana oleju, filtra oleju, sprawdzenie parametrów i agregat sobie pracuje w dalszym ciągu. Następne przeglądy wykonujemy co pięćset motogodzin.
Co pięćset motogodzin.
Co pięćset motogodzin w przypadku takiego agregatu.
Mhm, mhm.
Oczywiście niskoobrotowego, bo w zupełności inaczej przegląd przebiega w przypadku agregatu przenośnego, gdzie tutaj zalecamy wymianę co dziesięć pięćdziesiąt przepracowanych motogodzin.
Co dziesięć?
Tak, pierwszy serwis w przypadku takiego agregatu silnikiem jednocylindrowym, no to pierwszy przegląd wykonujemy po pierwszych przepracowanych dziesięciu motogodzinach, a następnie co pięćdziesiąt będzie ok.
Tak? Tak? Co, czyli dziesięć razy częściej.
dziesięć razy częściej, dokładnie.
Okej. Dobrze. To jakby ktoś z Was miał pytania i by się zastanawiał, to już Pan tutaj myślę, że nam e, pomógł i rozwiał trochę wątpliwości.
A jakby mieli Państwo jeszcze jakieś dodatkowe pytania, serdecznie zapraszamy do kontaktu.
Okej, okej. Przez całą rozmowę z tyłu stał pan na tle tutaj tej, tej, tego banera, w związku z tym myślę, że naprawdę jeżeli ktokolwiek będzie cokolwiek szukał, to na pewno tutaj do pana dotrze. Lecimy dalej. Przykuło moją uwagę tutaj takie coś i... a dokładnie... No właśnie, ja oddam panu głos może.
Dokładnie jest to system biomonitoringu Symbio, który zabezpiecza ujęcia wody przed nagłym skażeniem. Bazuje on na reakcji małży słodkowodnych, jakimi są skójki zaostrzone. Jeżeli jakaś substancja niebezpieczna pojawi się w wodzie, to małże zareagują, zamykając swoje skorupy. Jeżeli zrobi to cała grupa małży, czyli tutaj mówimy o ośmiu lub siedmiu osobnikach, wtedy nie ma wątpliwości, że w wodzie pojawiła się jakaś substancja, która może im zaszkodzić. A jeżeli może zaszkodzić małżom, to i też może zaszkodzić nam. Małże co prawda nie powiedzą nam, co w wodzie się pojawiło, natomiast dadzą ten pierwszy sygnał do działania, do podjęcia działań zaradczych, tak żeby laboratorium mogło zbadać próbkę wody, która wywołała alarm.
<laughs> Okej. Czyli tak, tu widzę, że mamy tak, czujnik temperatury, tak? Tu jest czujnik temperatury.
Tak jest, zgadza się. Dodatkowo mamy sondy halotronowe, które mierzą natężenia pola magnetycznego. Małż, mając przyczepioną do swojej skorupy sprężynę z magnesem, w ramach zamykania się i otwierania przesuwa magnes i zmienia natężenie pola magnetycznego. Natomiast sterownik w późniejszym etapie wizualizuje nam na ekranie komputera to, jak bardzo małże są otwarte. Mamy aplikację mobilną, dzięki czemu możemy być w każdym miejscu na świecie i mieć podgląd na to, czy nasza woda jest zdatna do picia, czy też nie.
To teraz zadam panu pytanie takie, które pewnie jeszcze chyba nikt panu nigdy nie zadał. Jaki jest wiek emerytalny małży?
Trzy miesiące. Wiek emerytalny to trzy miesiące, z racji tego, że tyle czasu małże pracują w systemie.
Zadawali takie pytania?
Tak. A później trafiają z powrotem do jeziora, z którego zostały odłowione. Także wymarzona praca, trzy miesiące i emerytura.
A, okej, dobrze. E, ale tu powiem, no nie, no to spoko, to mi się to podoba, z tego względu, że no faktycznie, jeżeli mogą nam powiedzmy chwilę posłużyć, ale jednocześnie też nie będziemy je tutaj przemęczali, to myślę, że okej chyba.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
A widziałem, macie taką piękną makietę, może pan coś o niej powiedzieć? Bo ona jest w ogóle mega taka fajna, ciekawa, bardzo ładna.
Dodatkowo zajmujemy się również oczyszczaniem sieci wodociągowej, czyli pozbywamy się z sieci wodociągowej złogów korozyjnych, a także przeciwdziałamy wtórnemu zanieczyszczeniu, czyli przebarwieniu żelazowo-manganowemu.
A, okej.
Dodatkowo nasza metoda powoduje, że węglan wapnia, czyli tak zwany kamień, nie wytrąca nam się podczas gotowania wody ani na kabinie prysznicowej, czy też armaturze grzewczej.
Okej. Super. Ja myślę, że w ramach takiej ciekawostki te parę zdań, które pan nam powiedział, choćby nawet zbliżyły naszych widzów do tego, żeby dowiedzieć się, jak fajnie możemy współpracować sobie z naturą.
Dzięki.
Super, do miłego, hejka. Jesteśmy na targach i okazuje się, że te targi potrzebują zabezpieczenia w postaci prądu, tak? Wynajem agregatów się okazuje, że pan tutaj jest na zapleczu. Ja tutaj sobie chadzam dookoła i okazuje się, że spotykam pana, który przyjechał dwoma samochodami ciężarowymi. To są dwa, czy to jest jeden?
Jeden samochód ciężarowy i Busik.
Okej, i wszędzie są agregaty.
Tak, dokładnie, no wszędzie. I, i tutaj akurat stoją dwie pięćset pięćdziesiąt kilowatów i teren zewnętrzny dwa razy po sto kilowatów.
Jakiej mocy? Okej. Czyli dwa razy pięćset, pięćset pięćdziesiąt i to jest zasilane wnętrze hali.
Tak, jest zasilane wnętrze hali z tego w tej chwili.
Okej, ale czy on idzie prąd z tych agregatów, czy to jest zabezpieczenie tylko?
Nie, no w tej chwili stoiska jakby pobierają prąd, czyli agregat generuje i, i zasila stoiska.
Czyli, czyli to jest na zasadzie takiej, że hala nie ma swojego takiego mocnego przyłącza.
Ma, ma swoje przyłącze, no ale boją się, że nie wytrzyma. Z racji tego, że po prostu jest tam ileś wystawców, którzy za-, zadeklarowali jakąś tam moc, która przewyższa ich możliwości, nie?
Aha, okej, okej, dobrze.
Na tej zasadzie. No i wtedy dzwonią po nas, jak potrzebują pomocy.
Okej, dobra. Bo ja byłem, szczerze mówiąc, bardzo zaskoczony, jak zobaczyłem, że na tyle zapleczu, na zapleczu targów jest sprzęt, który ma zasilać tą imprezę. No bo ja rozumiem, że u nas, u nas my z racji tego, że jesteśmy w przededniu robienia imprezy trzynastego czternastego czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego, robimy targi o tematyce off-gridowej w Magdaleńcu w, pod Toruniem. No i z racji tego, że my naprawdę nie mamy tego prądu z sieci, no to dla mnie jest to zrozumiałe, że chcąc się zabezpieczyć, możemy mieć jakieś agregaty. Ale żeby normalna impreza targowa, taka wiecie, pełnowymiarowa, potrzebowała jeszcze dodatkowe zabezpieczenie, to tu jestem zdziwiony.
Znaczy nam to się dosyć często zdarza, bo nawet, nawet robimy w takich miejscach, gdzie, gdzie jest przygotowana infrastruktura energetyczna, a i tak przywozimy agregaty, bo się boją, że nie wytrzyma, nie?
Pewnie koncerty.
Koncerty, różne, różnego typu wystawy też obsługujemy i w plenerze, i w halach, i dosyć często agregaty się właśnie spotyka, że przywozimy.
Mhm. A ile to tam prądu, ile to bierze tej ropy? Nie, ropy czy benzyny? Co to? Na co?
To jest dieselek, dieselek, ropa.
Na ropę? Diesel.
No to zależy od obciążenia. Tutaj te jednostki na, na dzień dobry po odpaleniu gdzieś tam około dziesięć do dwunastu litrów, przy pełnym obciążeniu nawet ponad sto. Na godzinę oczywiście, nie?
sto na godzinę. Od dziesięciu.
Od dziesięciu do stu, zależy jak jest obciążony, nie?
Dobrze. A dziesięć litrów to jak, to, to ile wtedy obciążenia on daje?
Zero. <laughs> Zero.
Przy dziesięciu litrach?
To jest na pusto, jak on chodzi, nie?
Ha, na biegu jałowym tak zwanym.
Dokładnie, na biegu jałowym dziesięć litrów, nie?
Okej, dobra, dobra. No to, no dobra, no to jak już trochę chociaż weźmiemy, no typu no dwadzieścia kilowatów, trzydzieści, pięćdziesiąt.
No to gdzieś pomiędzy piętnaście a dwadzieścia litrów, nie?
Okej.
Się waha. Ostatnio robiliśmy koncert, no to ten właśnie co teraz pracuje, no to chodził obciążony gdzieś na około sto kilowatów, to dwadzieścia osiem na godzinę.
dwadzieścia, sto kilowatów?
Dwa, dwa, tak, tak.
Tyle było podawane na koncercie i to brał...
Około dwudziestu tam ośmiu, trzydziestu litrów powiedzmy, że na godzinę.
Okej. To jest w miarę dobre? To się psuje czy nie psuje?
Jak się dba, to się nie psuje, nie? <laughs> Jest jak ze wszystkim. Jak się, jak się, jak, jak dbasz, tak masz generalnie, nie?
Okej, super, bardzo dziękuję w takim razie za te kilka słów, z tego względu, że myślę, że pewnie jak ktoś by z Was się zastanawiał, skąd się bierze prąd na targach i na imprezach, na koncertach, to między innymi właśnie z takich zestawów. Bardzo dziękuję.
Ja dziękuję również.